Cześć, a teraz em, opowiem Wam, jak można wyłapać sześćdziesiąt tysięcy złotych grzywny, kary, mandatu, nie wiem jak to nazwać, jadąc nielegalnie z homologowanym motocyklem, a przy okazji mamy S V sześćset pięćdziesiąt, która musiała trafić ponownie do nas, pomimo tego, że jest legalnie shomologowana. Wydział Komunikacji zażyczył sobie poprawy, dopisanie pewnych kwestii, jeśli chodzi o blokady i co najważniejsze, opinię rzeczoznawcy, która kosztuje tysiąc pięćset złotych. Ale o tym w innym materiale i wracamy do tej wspomnianej grzywny sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jak do tego doszło? Wyobraźcie sobie na przykładzie tego motocykla, którego już schomologowaliśmy na A dwa. Mamy nie S V sześćset pięćdziesiąt, e, tylko na przykład tysiączkę. Oczywiście ma zdecydowanie więcej mocy niż siedemdziesiąt kilowatów. Robicie sobie e, homologację, czyli sami blokujecie motocykl, robicie hamownię, ma trzydzieści pięć kilowatów, macie diagnostę, który Wam to ogarnie, podpisze. Idziecie do wydziału, naczelniczka albo wydział, urzędniczka nie sprawdza, jaka była nominalna moc, bo takie urzędniczki są. No i podbija Wam, rejestrujecie na e, trzydzieści pięć kilowatów i taki delikwent, e, możesz to być Ty. Jedziesz sobie motocyklem i